Prosto będzie, o tak robimy. Jeszcze drugi może zrespimy. Chodź. Chodźcie widzowie. Nie będziemy się męczyli z nimi. Szymon, odsuń się. O, wybijamy siebie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź, chodź, chodź. O, to jest. O, dobra. -1. Dobra, idę za kasa. Trzeba się upewnić, że nie wstanie. No chyba nie wstanie. Dobra. Widzowie, ja tam nic na razie nie potrzebuję. Jedzenia, picia, nic nie potrzebuję.
A ja też.
W bronie to ja nam
O, jak fajna taka klapa różowa tu jest.
zachowam. No ale teraz ja jadę. Szymon, jakby co? Nie.
Mhm.
Teraz ja jadę. Bo to tak będziemy po kolei jeździć, ale ona brzydka jest. No kolor ładny, ale jest trochę przybrudzona, więc nie na razie. O, mamy tu taką lampę. Taką, o, to ja ją zachowam. Może jeszcze drugą taką znajdziemy. Taka inna ona jest trochę od tamtej, widzowie. Ej, Szymon!
O!
Szymon!
Nie!
Szymon ręczny! Szymon! Szymon, po co żeś ten ręczny za...
<laughs> Uff, zatrzymałem!
Widzowie, trochę było... Trochę Szymon tutaj odwalił, bo Szymon jeszcze chyba nie umie to do końca grać. Szymon tutaj odwalił.
Szczoteczka wypadła.
A nie wiem.
Szczoteczka wypadła.
A, no na Kiciusia mówimy szczoteczka, to mów, że tak... A widzowie mają się domyślić, o co chodzi, że jakoś o szczotkę chodzi. To mów.
I fotel wypadł.
To przecież już przyniosłem fotel, patrz. Gdzie masz Kiciusia?
O, tutaj jest szczoteczka.
O, tam. My mówimy na tego Kiciusia szczoteczka. Po prostu tak fajnie.
On ma wąsy jak szczoteczka, jak szczoteczka. Tylko my jeszcze tą nazwę trochę przerobiliśmy i mówimy szczoteczka na tego kota. Ma wąsy jak szczoteczka.
Ej, ta idę na chwilę, ty przypilnuj widzów, porozmawiaj.
Dobra, przypilnuję widzów. Widzowie, Szymon poszedł na chwilę. Widzowie, będziemy ruszać.
Jestem.
Dobra, widzowie, Szymon wrócił. Wow, ale ten samochód zasuwa. Widzowie, myślę, że też możemy wam podać nasze niki, ale to później tam może za kilka dni podamy wam nasze niki, będziecie mogli dodawać. Oczywiście też jak będziecie chcieli, to będziemy z wami grać i jak będziecie, to też na odcinku będziecie mogli być z nami, będziecie z nami to
No i widzowie ten.
no, nagrywać. To nagrywać nie ten, ale będziecie na odcinku. No, będziecie z nami grać.
Mój kuzyn
Ale to podamy to kiedy indziej, widzowie. Oj, oj, oj.
Widzowie,
Oj. O, tam mamy zombiaka.
mój kuzyn zbiera 1000 znajomych, bo chce mieć telefon. Proszę, pomóżcie mu.
No, taki telefon, no. Telefon ma.
Taki.
Później, ale później podamy, no później powiem jaki tam.
No, powiem na polecam. Będę chciał, tylko najpierw jestem zajęty zombiakiem, zabijaniem zombiaka. Ej, jakie mądre one są, patrz, ucieka.
O nie.
Nie no, najgorsze.
Krystian, ja wysiadam, ja wiem, co zrobię.
No, wlazła na dach, ta babka na dach nam wlazła. Szymon, strzelaj, strzelaj. O. Dobra. No widzowie, podamy kiedy indziej nasze niki. Będziecie mogli z nami być na odcinku. Z nami nagrywać. No, z nami po prostu ten, no.
Może jak przyjedziemy do mojego kuzyna, też będziemy nagrywać odcinki, ale to bez jego twarzy. Na przykład jak będziemy mieli 200...
Nie będziemy, może pokażemy tam twarze. Chyba Szymona to tam widzieliście.
No widzieli.
Jak reszta nie wiem.
200 tysięcy subów i Krystian pokazuje twarz.
No.
Albo 3000, jak...
Nie, wiesz co? 200 tysięcy, no dobra, weź już im daj trochę fory, przecież oni... Widzowie, jak wierzę was, wierzę, że uzbieracie to, ale na razie to, że jesteśmy takim malutkim kanałem, to jeszcze nie dawaj tyle.
No.
Niech dobiją ileś tam, nie wiem, ze 100 obserwują, niech dobiją, niech będzie 100 obserwujących, a nie wiem, nie pamiętam ile Szymon aktualnie ma.
Nie wiem. Ja aktualnie 400 ileś subów mam.
No jakoś tak. No to widzowie, wiecie co, to jednak, nie wiem, jak on ma 400 ileś, to może do 600 dobijcie mu.
Czekaj. A lajków 7...
Jeszcze nie wiem. Co?
Lajków mam 700 ileś. 700 ileś. No. Tak.
No nie wiem. Widzowie, dobijcie tam 200 subów albo 100 i wam pokażę się, ale na razie nie jestem taki w 100% gotowy, więc będę miał jakąś papierową torbę, widzowie, na głowie. Bo nie jestem gotowy, żeby jeszcze tak się pokazywać.
To.
Będziemy też różne odcinki nagrywać, będziemy też nagrywać na przykład ten.
Chodź wujek.
Będziemy z lasu nagrywać, jak będziemy razem w lesie.
No.
99 nocy w lesie, ale w prawdziwym życiu. No ale to będzie rzadko, bo kuzyn do mnie rzadko przyjeżdża.
Ej.
Szalej kuzyn, ja tutaj wyłączę to.
Ej, ej, wujek, wujek. Ten.
Ja nie jestem wujek. No ale dobra.
A jaką ksywę chcesz mieć? Na kanale.
Żadną.
Mhm.
Nie wiem. Jabłko.
Jabłko?
Widzowie, mówcie na mnie jabłko.
Ej, jabłko!
Nie wiem, co to jest. Mówcie na mnie jabłko.
Jabłko! Jabłko! Ten, no bo...
Ja przepraszam widzowie za taką dziwną ksywkę, no ale po prostu to była moja pierwsza myśl. Po prostu taka ksywka.
Ja mam Szymon.
Dobra, Szymon, kiedy będziesz ruszał?
No, a, już jesteś.
Przecież już dawno powiem. Dobra, Szymon puszcza, jedź. Widzowie, no. Tam może w następnym odcinku podamy swoje nazwy, tylko Szymon lubi, on zawsze lubi przełączać się na różne konta, on gra z różnych kont.
No, właśnie tam, tak mam. Ale postaram się, no jak... Ja jabłko, wiesz co, bo ja jabłko muszę jak najdłużej grać na tym koncie i najdłużej będę miał te konto, jak to nazywa się. No musimy dzisiaj długo grać, to jutro też będę na tym grał.
No.
Bo mój, tak...
Możliwe, że w następnym odcinku niki swoje podamy, to będziecie mogli z nami zagrać.
Będzie dzisiaj drugi odcinek, ale to jeszcze nie wiadomo.
No ale drugi, no nie wiadomo, czy drugi jeszcze nagramy, bo w sumie godzina też już nie ten.
Z innej gry.
No w sumie niektórzy youtuberzy to i o 24 nagrywają, no ale no my tak nie możemy jeszcze do końca o takich godzinach.
Bo my mamy dopiero, nie wiem.
Może jutro w następnym odcinku. No może jutro będzie on.
My jeszcze nie jesteśmy dorośli, no to nie dziwcie się.
My jesteśmy pełnoletni. My nawet jeszcze pełnoletni nie jesteśmy.
Pełnoletni.
No, pełnoletni nie jesteśmy, no ale...
Mocny akumulator jakby coś.
O, mocny akumulator. Ile on ma wat? 22,5 wata. Mhm.
Pała, pała. I mocne światło.
Mocne przecież, a pokaż, przecież to nie jest mocne. A, te światło, ale to nie jest mocne światło, po prostu inaczej wygląda. <gasps> Ej, mamy kolejne światło, może to akurat będzie do tych stron różnych, no. O, nie wiem, co to wiem. Ja w ogóle w grze nie jestem głodny.
Ale mi o to chodziło, że to jest mocne światło.
No to nie jest mocne światło. Oj, sorry, przepraszam widzowie. Trochę czkawkę mam.
O 21, jeszcze 21 minut i koniec filmu, widzowie, jakby coś. Bo my też się zajmujemy innymi filmami.
Szymon, później powiem ci coś.
No. No.
Ale to później. Dobra, to trudno, niech będzie taka jedna lampa, a druga taka, bo już nie chce mi się tutaj. A, dobra. Powiem ci coś później. Bo Szymon tutaj nie nagrywał zbyt dużo, no i on jeszcze, no i trzeba go trochę pouczyć co i jak.
Krystian...
Markowie. Szymona się poprawi. No ma ksywkę jabłko.
Jabłko miał kiedyś kanał, ale no, już nie nagrywa.
Miałem.
Fajny miał.
No i dalej mam ten kanał, ale i tak to w ogóle prywatne odcinki są. I tak w ogóle to odcinki mi nie wychodziły. No więc no na tamten kanał to może otworzę go kiedyś, ale no nie wiem.
Jak na tą chwilę jesteśmy słabi youtuberzy.
Nie wiadomo. No właśnie, kiedyś nagrałem, no, a po nieraz oglądałem na przykład Skrimiego albo Admirosa i innych. No ja już wiem, jak się trochę zachowywać, a Szymon chyba nie ogląda takich popularnych youtuberów.
Ja oglądam, jedynie
No i trochę go trzeba poprawić w nagrywaniu odcinków, bo no
Screamiego oglądam. Screamy to był fajny.
on zawsze krzyczy. Ale dobra, my tutaj nie o youtuberach, tylko o grze.
O, stop.
Dobra, to trochę przyhamować.
O, jednego pistoletu zapomniałem wziąć, ale to trudno, mamy jeszcze jeden. O, mamy tutaj jakieś opuszczone autko.
Ty, kałach.
No to ja nie przeżyję, jak nie wybiję mu szyb. Szybu ja nie wybiję, ja muszę mu szybę wybić. W opisie, widzowie, podamy wam nazwę gry.
O, kałach.
Szymona jeszcze trzeba trochę pouczyć, bo on jeszcze trochę nie wie.
Mhm.
Bo my w ogóle nie nagrywamy zbyt długo. O, specjalnie strzeliłem ten karnister.
Ja, widzowie, ja zacząłem nagrywać, jak miałem 5, nie no, że nie przesadzam, 6-7 lat jakoś tak. Ten kanał ma 7 lat, 6, nie wiem właśnie.
Ty nie nagrywałeś tyle, tylko po prostu twój kanał zaczął wtedy istnieć. Ty ile nagrywasz? Rok? Ty ja nagrywałem tyle lat, tylko po prostu twój kanał tyle istnieje.
Roku nie nagrywam, chłopie! Jakby Wiesz, że ja roku nie nagrywam. Na pewno więcej niż rok. O.
Oj.
Roku nie nagrywam. Bo ja już długo nagrywam dosyć.
No nie wiem. Widzowie, sprawdźcie, czy on na pewno... Widzowie, sprawdźcie, kiedy był nagrany jego pierwszy odcinek. Zobaczymy.
Ale nie wiem, czy on jeszcze istnieje.
No ale sprawdźcie, jaki był w ogóle tutaj, no jakiś pierwszy odcinek na tym kanale.
Wiesz co? Ja chyba zobaczę.
Sprawdźcie, po prostu jakiś pierwszy.
Ja patrzę teraz.
Może i miałeś jakieś inne kanały, na których nagrywałeś tam, ale po prostu sprawdźcie, ile on na tym nagrywa na tym kanale, ale oczywiście was nie zmuszam.
Ja patrzę teraz. To ja zobaczę.
Nie musicie tego sprawdzać, ja was, widzowie, nie zmuszam. O,
2003. Nagrywałem 2003. Jeszcze dalej zobaczymy.
Szymon,
Co?
ty się wtedy nie urodziłeś w 2003, co ty gadasz?
2000, 2000, 2000, 2023 to jeszcze nie taki jakby...
No to mów, mów. No to mów, że ten 23.
To jeszcze nieprawdziwy.
A nie gadasz takie ten.
Ej,
Bo ty zawsze zapominasz te daty, co?
bo już nie istnieje ten pierwszy odcinek. No jakby...
No to trudno tam. Dobra, kit tam z pierwszym jakimś tam odcinkiem.
Ja ci powiem, jaki był mój najlepszy. Mój najlepszy z tym JBL-em, jak go też topiłem.
O, no JBL Go 3.
No, widzowie, on jest...
On wodę na on lał wodę na głośniki, a później mu zaczął chyba trzeszczeć, to tam opowiedz o tym głośniku, co tam ci się z nim działo.
Nie, ja nie, ja ci powiem. Zaczął mi, jak to się nazywa, zaczął później coś odwalać, różne rzeczy włączać i tak. Później drugi dzień git był.
No coś tam gadałeś, że sam się podgłaszał na samą petę.
No
Na całą petę. No bo pewnie woda się do środka dostała. Gadałeś, że się sam na samą petę podgłaszał.
właśnie tak, no i
No na samą, całą petę się podgłaszał.
ej, coś ci powiem,
No,
nie wiem kto mi dał lajka za jedną sekundę filmu, nie wiem, ja nie wiem. To jest porąbane.
bo tutaj jest, sorry widzowie, że zatrąbiłem, ale tutaj jest trąbienie, znaczek trąbienia blisko tego przy znaczku zapalania. Może musimy na ten, bo trzeba tak wycelować, żeby zobaczyć ten od trąbienia. No, jakoś tak wyszło, no sorry widzowie.
Ej, ja patrzę ten odcinek, jak zatapiałem tego JBL-a.
No, ja go oglądałem.
Już tutaj zaczynałem.
Będziemy też inne odcinki nagrywać. No dziś to już raczej nie będziemy. Dziś to drugiego nie nagramy, jutro nagramy kolejny.
Tutaj już trochę zaczynałem YouTube'a, już takie, już zaczynałem.
Dobra, ale do gry już jestem. Dobra, bo już się za mocno rozkręciliśmy z YouTube'em. Teraz do gry trzeba wracać.
Kiedyś te odcinki to jakieś popularniejsze były, a wiesz czemu chyba?
Dobra.
Ej, bo już 21 minut minęło. Już jest 21. Dobra.
Szymon, właśnie dlatego muszę cię trochę poprawić. Ja ci powiem co i jak. No przepraszam, widzowie, bo Szymona po prostu jeszcze nie wie co i jak.
Dobra, to teraz trochę mi powiesz. Jak mam zmienić nazwę? Nazwę kanału. Jako?
Nie, Szymon, nie, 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 Szymon. Trzeba, dlatego po skończeniu odcinku trzeba, ja ci wszystko wytłumaczę, bo ty zawsze wszystko zdradzasz.
Okej. Jeszcze 2 minuty.
No, w sumie no to każdy wiecie co, widzowie? Bo to tak już jeździmy, jeździmy, wiecie co, widzowie? Chyba będziemy kończyć.
No dobra, i ten but...
Może ten.
Wejdziemy... O. Wchodzimy...
Może ten. Jeszcze chwilę. Będziemy też robić party z tej gry, różne party. To jest part 1. Szymona trzeba nauczyć, bo on nie wie co i jak jeszcze.
Dobra, wejdziemy...
No właśnie, on zawsze ten, zawsze wszystko gada, co z odcinkiem będziemy robić jak ten, na odcinku właśnie. No i właśnie to trzeba mu poprawić.
Były kiedyś do wygrania słuchawki.
Ja w ogóle mu powiem co i jak robić.
Wiesz, jak... Kiedyś były do wygrania słuchawki, ale kto mieszka w Mławie, ten by wygrał słuchawki, ale nikt nie chciał, no to proszę, to sobie ja sam wziąłem. Ja by z chęcią dała, ale dobra, widzowie, jak nie chcecie, to ten. Może by...
Wiecie co, widzowie?
Dobra, kończymy.
Wiecie co, widzowie? Będziemy kończyć. No dobra, narka widzowie.
Dobra. Nara.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.